Dzień dobry, dzień dobry drodzy Państwo. Witam się z Wami drugiego dnia pobytu w Hiszpanii. Przypomnę tylko, że jestem w Marbelli i już na początku zabieram Was ze sobą na śniadanie. Recenzję z tego śniadania już znajdziecie na profilu, także zachęcam do obejrzenia. Myślę, że naprawdę warto zobaczyć, jak fajnie może wyglądać śniadanie. Później, po wczorajszym deszczowym dniu, zaczęło wychodzić słońce, więc uznałam, że pójdę na plażę. Posłuchałam sobie morza, pospacerowałam. Powiem Wam, że zupełnie inny kolor morza już dzisiaj niż wczoraj, także można było sobie odpocząć. No też słuchajcie, taki charakterystyczny zapach od morza. Myślę, że każdy wie, co mam na myśli. Pozbierałam też troszkę muszelek, ale finalnie i tak później zwróciłam je morzu. I po powrocie z plaży przygotowałam się na spotkanie ze znajomymi, ponieważ no, był to najważniejszy punkt tego przyjazdu do Marbelli. Tu jeszcze możecie zobaczyć, jaka piękna pogoda się zrobiła, jakie słońce wyszło. I znajomi przyjeżdżają po mnie pod hotel i jedziemy do restauracji, którą zarezerwowała moja koleżanka. Ona jest znawczynią, jak chodzi o restaurację, o owoce morza i wybrała fantastyczną restaurację. Tu jeszcze tylko Wam pokażę droga do tej restauracji, a restauracja to Sea Grill. Przepiękne miejsce, tak jak widzicie, jeszcze zobaczycie jedno ujęcie. I na szczęście pogoda była tak cudna, że mogliśmy siedzieć sobie na zewnątrz, na przystawkę krewetki. Fantastyczne krewetki. Wiecie, ja jestem fanką krewetek, Wy to wiecie już z innych moich filmów. Później pani przyniosła pieczoną w soli doradę i przy nas, jakby to powiedzieć, rozpakowała ją z tej soli i nałożyła na talerze. No i tutaj słuchajcie, paella to jest danie, dla którego ja jestem <laughs> tutaj w Hiszpanii również. Bardzo chciałam zjeść tą taką prawdziwą. I jeszcze tylko szybciutko pokażę Wam desery, profiterole z lodami pistacjowymi i ten mes z mango i malinami i fantastycznym kremem takim waniliowym. I tarta, no tarta moja, jakbym Wam powiedziała, że tarta różana z malinami, to i tak wiedzielibyście, że to jest mój wybór. Po fantastycznym spotkaniu, wiem, że koleżanka to ogląda, także buziaki dla Was. Wybrałam się do Mariny. To też była właśnie sugestia koleżanki, że warto to miejsce odwiedzić. Zaczęłam od tego, że usiadłam sobie w uroczej restauracji. Chciałam Wam coś nagrać, ale powiem Wam, tutaj tak wiało, że to jedyne ujęcie, jakie zrobiłam, ale pokażę Wam, z jakim pięknym widokiem na latarnię morską wypiłam sobie kawę. Jeszcze udało się uchwycić chyba katamaran albo jakiś mały stateczek. No i już teraz te wszystkie główne atrakcje przy marinie. Przepiękne jachty. Uwielbiam oglądać jachty, także tutaj naprawdę było na czym zawiesić oko. Tutaj zobaczycie pewnie trochę więcej takich ujęć.
No, wiecie, Marbella jest miejscem, gdzie takich pięknych, drogich jachtów znajdziecie mnóstwo. Później zakupy, taka pamiątka właśnie z tego miejsca. No i jeszcze jedno ujęcie przepiękne, nawet tu zrobiłam zdjęcie, no powiem Wam, pogoda naprawdę dopisywała. A to ujęcie to jest ostatnie ujęcie, jakie zrobiłam na mieście, ponieważ rozładował mi się telefon. I jak wróciłam do pokoju, to jeszcze mm, czekała na mnie butelka szampana z taką miłą adnotacją od personelu, ale no niestety trafili na osobę, która w ogóle nie pije. Natomiast jest to oczywiście bardzo miły akcent od hotelu i tym miłym akcentem kończę na dziś uściski. No i zapewne widzimy się jutro.